W tym rozdziale omówimy narzędzie Brainstorm. Za jego pomocą możemy tworzyć losowe kompozycje, wykorzystując zdefiniowane wcześniej parametry. Popatrzmy na pierwszy przykład. Wykorzystamy tą prostą kompozycję, która w tej chwili zawiera tylko jedną warstwę tła. My oczywiście chcemy tutaj narysować jakiś kształt, a więc usuniemy zaznaczenie z warstwy i na przykład wybierzemy narzędzie prostokąt. Nie będziemy modyfikowali koloru wypełnienia, koloru obrysu, tylko od razu przejdziemy do rysowania. Oczywiście możemy teraz dowolnie modyfikować właściwości tego prostokąta. Zresztą o tym mówiliśmy już w rozdziale poprzednim. Możemy modyfikować pozycję stroke, jeśli chcemy zmienić właściwości konturu, możemy modyfikować pozycję fill, jeśli chcemy zmienić właściwości wypełnienia i tak dalej. Na razie jednak zaznaczmy całą pozycję rectangle, czyli nasz prostokąt, który przed chwilą utworzyliśmy. Teraz wykorzystamy narzędzie Brainstorm, aby wprowadzić do niego losowe zmiany. To narzędzie odnajdziemy tutaj, trzecia ikonka od prawej. Zauważmy, że to narzędzie rzeczywiście generuje nam losowe odmiany tego prostokąta. Zauważmy, że różnią się one niemal wszystkim. Położeniem, kątem obrotu, rozmiarami, kolorem wypełnienia, kolorem konturu i tak dalej. Jeśli chcemy uzyskać kolejny zestaw, to klikamy na przycisku Brainstorm na dole. Możemy potem kliknąć jeszcze raz i jeszcze raz, no i w nieskończoność możemy sobie generować nowe odmiany naszego prostokąta. Zwróćmy teraz uwagę na parametr randomness. Spróbujmy tutaj ustawić wyższą wartość, na przykład sto procent. Teraz zmiany będą bardziej radykalne. Uzyskamy większe różnice pomiędzy poszczególnymi parametrami. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, że tutaj w lewym górnym rogu widoczny jest nasz oryginalny prostokąt. Natomiast w pozostałych okienkach widoczne są wszystkie losowo generowane odmiany. Jeśli jakaś odmiana nam się spodoba, to możemy dalej ją modyfikować, klikając tutaj po prawej stronie. Ostatnia ikonka po prawej. Ta odmiana zostanie załadowana. Teraz po kliknięciu na przycisku Brainstorm, to wszystkie kolejne odmiany zostaną utworzone właśnie na podstawie tej, którą przed chwilą odznaczyliśmy. Jeśli na przykład wprowadzimy tutaj niższą wartość parametru randomness, no to wyraźnie widać, że wszystkie odmiany są teraz do siebie podobne. Mają na przykład zbliżony kolor wypełnienia, choć oczywiście w dalszym ciągu różnią się innymi szczegółami. Jeśli daną odmianę naszego prostokąta chcemy zastosować, to klikamy w tym miejscu, druga ikonka od prawej. Narzędzie Brainstorm zostanie zamknięte, a odmiana, którą wygenerowaliśmy, zostanie oczywiście załadowana do kompozycji. No to może cofnijmy sobie wprowadzone zmiany. Możemy zdefiniować wąski zakres parametrów, które będą losowo generowane. Rozwijmy teraz grupę Rectangle, rozwijmy potem grupę Fill. Zaznaczmy na jeden parametr kolor i może jeszcze dodatkowo zaznaczymy sobie krycie, czyli zaznaczamy Opacity plus color.
Teraz będziemy tworzyli odmiany, bazując wyłącznie na tych dwóch parametrach. Otwórzmy jeszcze raz narzędzie Brainstorm. Może sobie zmodyfikujemy wartość parametru randomness, ustawimy sto procent i klikniemy na tym przycisku na dole. Teraz zmiany będą lepiej widoczne. Zauważmy, że modyfikujemy wyłącznie te dwa parametry, kolor oraz krycie naszego prostokąta. I rzeczywiście te odmiany różnią się jedynie dwiema właściwościami. Wszystkie mają identyczny rozmiar, identyczne proporcje, identyczny kąt obrotu, różnią się tylko kolorem i kryciem. Możemy więc sobie zdefiniować dowolnie szeroki lub dowolnie wąski zestaw parametrów, które później będziemy losowo modyfikowali. Oczywiście, jeśli jakaś odmiana nam się spodoba i chcemy ją zastosować, to umieszczamy kursor w wybranym okienku i potem wybieramy drugi przycisk od prawej. Możemy również dodawać modyfikatory. Kliknijmy teraz na przycisku Add i wybierzmy modyfikator, jaki dodamy, na przykład Twist. Może rozwiniemy teraz tą grupę. Oczywiście ten modyfikator zawiera tylko jeden parametr, czyli kąt. Upewnijmy się, że nasz parametr jest zaznaczony i klikniemy na przycisku Brainstorm. Oczywiście teraz będziemy tworzyli odmiany bazujące tylko na tym jednym modyfikatorze, na modyfikatorze Twist. Natomiast wszystkie pozostałe właściwości pozostaną bez zmian. Mamy taki sam kolor, taki sam kontur i tak dalej. No to zamknijmy to narzędzie, nie będziemy wprowadzali żadnych zmian i dołożymy sobie jeszcze jeden modyfikator. Na przykład repeater. Jak pamiętamy z rozdziału poprzedniego, ten modyfikator po prostu tworzy kopię. No to zmodyfikujemy sobie jakieś właściwości tego modyfikatora, zwiększymy sobie liczbę kopii, możemy oczywiście te kopie rozsunąć na większą odległość, możemy także przejść do transformacji, zmodyfikować na przykład pozycję, wprowadzić jakieś losowe zmiany skali, krycia i tak dalej. No i teraz będziemy tworzyli kolejne odmiany, wykorzystując bardziej bogaty zestaw. Zaznaczymy sobie pozycję Repeater, będziemy trzymali wciśnięty klawisz Control, zaznaczymy pozycję Twist, czyli będziemy wykorzystywali już dwa modyfikatory. Możemy dodatkowo zmodyfikować sobie kolor wypełnienia, krycie wypełnienia, możemy rozwinąć pozycję Stroke i modyfikować kolor konturu, krycie konturu, szerokość konturu i tak dalej. Czyli będziemy teraz korzystali z losowych odmian, które bazują na wszystkich zaznaczonych parametrach. Krycie, kontur, modyfikator twist oraz repeater. No to klikniemy jeszcze raz na przycisku Brainstorm. Może zwiększymy sobie wartość parametru randomness, no i rzeczywiście uzyskamy bogaty zestaw różnych odmian zwykłego prostokąta. Możemy teraz jakąś odmianę zastosować, sposób już znamy. Oczywiście te odmiany, które wygenerowaliśmy, możemy modyfikować, dodając kolejne modyfikatory albo po prostu tworzyć jakieś animacje. Może zajmiemy się parametrem twist.
Klikniemy tutaj po lewej stronie, oczywiście wstawiona zostanie jedna klatka kluczowa, przejdziemy troszkę dalej i zmodyfikujemy wartość tego parametru. Dzięki temu powstanie nam prosta, ale ciekawa animacja. Oczywiście, jeśli chcemy naszą animację obejrzeć w całości, to zawsze możemy usunąć zaznaczenie. Klikamy więc na zewnątrz. Kursor znajduje się na początku, możemy więc teraz przejść do panelu Preview, aby rozpocząć odtwarzanie.